Witam, witam wszystkich. Dzisiaj będę sadzić resztę jeszcze dyni i cukinii. Już część wsadziłam. Niestety w tym roku sadzonki wybiegnięte są bardzo, bo było mało słońca. Ale ja mam nadzieję, że dojdą do siebie. Te, co kilka dni wcześniej sadziłam, to już ładniejsze są. Tutaj na przykład o, ta już jest kilka dni tutaj. Także już doszła do siebie. No, mam tu jeszcze parę cukinii, parę dyni do wsadzenia. Tutaj na przykład mam 80 numer i to jest 80 dynia piżmowa. A chciałam posadzić, to też jest piżmowa. Co ja chciałam posadzić? To uhikikuri chciałam. Może to jest to? 79? O, tak. 79. No. Myślę, że tam może uhikikuri na tamtym grządce wsadzę, a tutaj wsadzę piżmową. Tutaj w tym miejscu będę sadzić cukinię. W zeszłym roku też tak podobnie robiłam. Wrzucałam tutaj resztki kompostowe. One już się tutaj rozłożyły. Tutaj dżdżownice bardzo ładnie pracują. Tutaj mam butelkę, którą podlewam. Ona jest jeszcze z zeszłego roku, także recykling. Tylko muszę tutaj właśnie wypłukać tą ziemię. No i ziemia, o, jest taka piaszczysta u mnie. Sam piach, można <laughs> powiedzieć. Dlatego ją wzbogacać staram się różnymi kompostami. I tutaj wykopię większy dołek. Wrzucę troszkę przerobionego kompostu i troszkę tego, co tu dżdżownice robiły, żeby tą piaszczystą ziemię. O, dalej są dżdżownice. I wsadzimy tutaj cukinię.
O, tu butelkę, która będzie prosto pod korzenie wodę lała. O, tutaj można zbliżyć jakie dżownice piękne. Tu będą sobie przerabiać dalej. Teraz podleję. I tutaj dołożę właśnie tego przerobionego materiału przez zimę. To już będzie właśnie działało na zasadzie ściółki. Taka rozkładająca się materia. Dyniowate też mają to do siebie, że puszczają korzenie z łodyżki. Więc ona nawet jak tak jest zasypana, to puści później sobie korzonki. No i teraz przyściółkuję ją sianem. I to wszystko.
Właśnie sadzę sobie dynię na mojej grządce dyniowatej. I tak patrzę, jakaś taka dziurka w ściółce. Podnoszę ściółkę, a tutaj taka piękna ropuszka. I jak ja się cieszę, że one tutaj siedzą. Ja tak chodzę po tej ściółce i tak się boję, żeby ich nie rozdeptać. Nie wiem, co tu zrobić. <laughs> No ale się cieszę, bo tutaj ślimaków nie ma chyba przez to. Dobrze, to kochana, ja cię zakrywam. Nie będę ci przeszkadzać. Sobie siedź tu. A ja tutaj dynię mam posadzić. To pilnuj tej dyni, żeby ślimaki jej nie zjadły. <laughs> O, coś mi leci. Posadziłam już dzisiaj wszystkie cukinie i dynie. Wyglądają jak wyglądają. Niektóre lepiej, niektóre gorzej, <laughs> jak widać. Mam nadzieję, że one dojdą do siebie. W zeszłym roku też tak było. To głównie jest takie przypalenie od słońca, bo nie były hartowane. No nie miałam warunków, mam balkon od północy, więc one takie prosto z parapetu. Troszkę odchorują. Tutaj głównie cukinie, chociaż na końcu dwie dynie, trzy dynie. Tutaj są już same dynie.
No i zobaczymy. Tutaj truskaweczki, a tutaj grządka brzozowa. Fajnie ta sałata szparagowa rośnie sobie. Już niedługo będzie można listki zbierać sobie pierwsze. No i tak pole dyniowo-cukiniowe. Tutaj moja papryka, ale jakoś dochodzi do siebie, mam wrażenie. Wypuszcza takie nowe listki. Troszkę tak po pierwszym szoku jest, bym powiedziała. Tą folię oczywiście ja usunę, ona wstrętnie wygląda, <laughs> ale spełnia swoją rolę, bo teraz były burze i wiatry. A ja ją jeszcze później wykorzystam ponownie, bo ją tak zwinę ładnie. No niestety. Może coś kiedyś wymyślę bardziej trwałego. To był taki szybki pomysł. Ale ją wykorzystam sobie jeszcze właśnie do obwijania jakichś parawaników albo tych moich grządek kompostowych. Bo tutaj na przykład mam taką grządkę i ja ją czarną folią owijam. Nie wiem, może ją zlikwiduję, tą grządkę póki co. Albo zostawię i cementem obłożę jak tamte. A folia jest po to, żeby ta ziemia się nie wysypywała, a też, jak mówiłam już wcześniej, ptaki mi wydziobywały robaki, <laughs> dżdżownice. O, a tutaj rukola już pięknie odbiła. Także doszła do siebie. Groch telefon też. Już zaraz się będzie piął po tej siatce. No. Dobra. To by było na tyle. Pomidory też widzę przyjęły się. Też oczywiście poparzone liście mają niektóre od słońca. Ale myślę, że te czubki odbiją im. Trochę takie blade są. <laughs> No. To na tyle będzie dzisiaj już. Żegnam się z Wami. Na razie, do następnego odcinka. Pa, pa.